Po długiej, długiej przerwie, czyli dokładnie już odpalę tylko YouTube Studio. Um, już wam mówię dokładnie ile. Coś koło miesiąca. Możliwe coś koło miesiąca już nie było odcinka. O, pięćdziesiąt dwie suby. Uuu, widzieliśmy pięćdziesiąt, pięćdziesiątego, pięćdziesiąt dwa subskrypcje. Wow, ja na to nie patrzałem. A dokładnie minęło dwadzieścia sześć godzin czternaście. dwadzieścia sześć dni i czternaście <laughs> godzin. Pomyliło mi się. E, co dzisiaj w ogóle będę chciał zrobić i co się pozmieniało? E, postawiałem sobie moje projekty i trochę je pobudowałem. Częściowo tylko. I tylko troszkę automatyzacji porobiłem, żeby mieć na przykład... O, tak będzie lepiej, sobie przybliżę. E, płyteczki, jakieś drille, kamie-, e, te, produkcja kamieni. A i czym włączam ten, że widzę ten altem da się to zmieniać. Tutaj macie, macie ten przycisk, e, tryb alt, tam lewy alt i key. E, procesory, jakieś to, takie podstawowe itemki, które mi się przydadzą. I jakieś drogi podrobiłem. Automatyczny prąd i tak dalej. Dobra, e, weźmiemy się do roboty, bo trochę do robienia mamy. To sobie włożę, żeby stal produkować. W ogóle mam fabryczkę już stali. A, i tutaj mamy tak, M K nacisnę. E, co to jest? Tryhard kiedyś udostępnił mi te, te fabryczki. Znaczy muszę magazyny tutaj do-, dostawić. Udostępnił mi kiedyś, e, je i zacząłem z nich korzystać, szczerze. Fajne są. E, światła... Procesory. Wezmę sobie. Tu jest stal, a nawet pod N, P, B. Mam tutaj hutę. To jest podstawowa. Tutaj jest stali. Jak kurde, fajne nazwy dał. E, mam na przykład takie fajne huty. E, też od Tryharda. To moja huta, którą będę korzystał nadmiarowo. Do wszystkiego pięć, więc. E, więc e, dzisiaj zajmiemy się budową tego wszystkiego. Więc zaczniemy sobie craftować sobie powoli. W ogóle to jest za mało kamienia.
A, to ja potrzebuję zwykły kamień. Dobra. To postawię sobie gdzieś tutaj to. I jeszcze będziemy musieli sobie pokopać trochę. Okej. To sobie pogadamy trochę. W ogóle muszę przyzwyczaić się znowu do nagrywania, bo... No zapomniałem już po, trochę rzeczy. W szczególności jak widzicie taką ramkę tutaj, żółtą, nawet nie wiem, od czego to wynika. Jeżeli widzicie, jak nie, to nie wiem. Chyba nie widzicie jej. W ogóle O B S tam gdzieś dziwnie ustawionego. Czy ja mówiłem już, że Amet, czemu nie było na tego? Nie, nie, odcinków? Chyba nie. E, nie było odcinków dlatego, ponieważ e, miałem e, mikrofon w reklamacji. E, i tak zeszło mi, nie wiem, dobry miesiąc prawie od odcinków. E, czemu nie było, e, co było zepsute w mikrofonie? Tego nie wiem. Pytałem się typa od MediaMarkt, że co było zepsute, coś takiego. Powiedział mi, że po, tamten mikrofon prawdopodobnie wyrzucili i dali po prostu nowy. Też tego nie rozumiem. Powinni dać notkę, że coś było zepsute. Ale teraz już normalnie wszystko działa, możemy nagrywać. W jakiś sposób przynajmniej. Eee, trzydzieści dwa. Mało trochę. O, trochę węgla w tym jest. Uhuhu. Dobra, eee, gdzie są jakieś dalej? Kamulce. Wiem, mam tutaj to. Eee, temu się skończyło to, co tutaj dopełnię ich. Trochę im brakuje, nie mówię, że nie. Dalej działa ten zwykły jeszcze. Bo musiałem się ziewnąć aż. Eee, czyli kamulce, kamulce. Tam są jeszcze kamulce. Tutaj są kamulce. Tak, można je zbierać. Zbieramy, zbieramy. I będziemy robić dalej piece. E, możemy w sumie też craftować. Mam surowce na to. Mam aż na jeden. Trochę mało. Nie mówię, że nie. Ale zapójdziemy surowce i będziemy raczej już mieć.
Tak, tu jest taki bufor, czyli żebym miał e, równo rozdzielało to wszystko. Te możecie tutaj nawet znaleźć w moim tym. W ogóle mogę udostępnić, jak ktoś by chciał, całą moją zakładkę z tymi. E, całą moją zakładkę, jakby ktoś chciał. To nie jest jakiś problem wielki. To sobie wezmę. No, napisz coś w komentarzu, e, jeżeli ktoś będzie chc-, chciał, e, żebym e, dał e, na przykład swoją książeczkę, co tam w ogóle mam u siebie. Właśnie mogę pokazać, co mam. Mam e, fan, czyli różne typu, no. Nie wiem, jak to nazwać, bo to jest serio, to laguje strasznie. Jak Tryhard mi to udostępnił, to tak mu lagowało. W sumie mam od groma tego, tu jest to, tu mam jakiś bufor. Huta zwykła, pas zwykły. Tam jeszcze jedną książeczkę. Jeszcze więcej hut wszelkiego rodzaju. Działka, solary, to co... Nie rozumiem, jak to ma działać, szczerze, nie pamiętam już. Dobra, budujmy po prostu, bo szkoda czasu. Rozgadałem się już siedem minut. Nic nie zrobiliśmy. Odcinek będzie o dwadzieścia minut, coś koło tego, więc mam jeszcze dziesięć minut na e, luźne budowanie. W ogóle chciałem to włączyć jeszcze dzisiaj. Może, może się uda. Dobra, tutaj mi tutaj wyprodukuj mi tego Masno Fest. Dalej mi produkuj jeszcze tego Masno Fest. Tego, tego, tego. O, tutaj jest ten, to. A, i tutaj cztery? Ta. Nie, źle poustawiałem, jestem głupi. Przeskipowałem sobie. A tak nie miało być. Save i drugi poszedł. Teraz dopiero mogę by druciaki dać. Jak sobie pospamować.
Dobra, tutaj, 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 tutaj. Dalej, tutaj. Kurde, źle. Tutaj, tutaj, tutaj. Jeszcze raz i jeszcze raz. Dobra, teraz dalej piece. Huta stali się macnie przyda. To jest, w sumie nie będzie to najbardziej korzystny surowiec, ale produkcyjny znaczy. Ale zawsze coś, nie? Dobra. Dalej, tutaj. Dalej muszę dać tutaj taśmociągi. Nie taśmociągi, tylko te. O, to będzie pod szóstką? Nie, siódemką. A, to muszę dać tego. Więc siódemeczka. To musi zabierać stąd. Tutaj, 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 tutaj. A, nie zbudowało mi. To musi zabierać stąd. Tych na pewno mi wystarczy, ale one się jeszcze produkują, więc luzik. Tutaj muszę dać odwrotnie, niech daję sobie już materiał. Tutaj daję wyjście. Początki zawsze są nudne, to jest szczerze mówiąc zawsze tak jest. Później będzie czekania strasznie dużo, żeby to wszystko wyprodukowało się i system się odchudził. Co mi brakuje? Elektronika, żelazna płytka. Okej. Coś się mało mi tutaj tego żelaza idzie. A, tutaj miałem tego dużo. To se wezmę i jeszcze więcej. Produkuję sobie jeszcze z pięćdziesiąt. Dobra, tutaj mam czterdzieści pięć takich. Produkuję sobie pięćdziesiąt takich. Niech produkuje, niech produkuje. No i w razie po-, położymy trochę tych.
Tych czerwonych, e, jak się nazywa? Podajników, czyli materiałowych. Czemu materiałowych, bo one no jakby tutaj będziesz e, szedł materiał, materiał będzie przetwarzany na żelazo i na stal. I tutaj będzie wychodził produkt już stalowy. Czemu mówię tak e, produkt itp., ponieważ jestem jakby e, na... uczę się na kucharza i e, po prostu e, już przyzwyczajenia to mówię. I przepraszam, że nie mogę się wysłowić, ale rano jest. Strasznie, jest godzina ósma pięćdziesiąt jeden. Więc nagrałem to z rana, żebyście mieli po południu już odcinek. Pogram sobie później coś przy renderowaniu. W sumie nawet nie wiem co. Zobaczymy później, co sobie pogram. Mm, nie ma tutaj jeszcze. Czyli podajników. Yy. W sumie energetyk też mi się skończył, więc trochę pupcia wołowa. Rano sobie wypiłem trochę energetyka, ale wczoraj wieczorem nie, że piłem go. Trzeci save. trzynaście minut jest dopiero. Damy radę, spokojnie. Tutaj mamy... E, tutaj żelazo odpalę zaraz. Więc chyba mogę sobie już to podpinać powoli. Dobra, tak. E, tutaj, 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 tutaj. Tutaj, tutaj, tu i tu. Dalej lecimy z taśmociągami. Tutaj daję bufora. Muszę zrobić. W sumie bufor pisałby się tutaj, bo tutaj musi być materiał. Więc kupimy sobie tego bufora. Tutaj macie taki znaczek do kopiowania. Damy mu z cztery kratki. cztery? No to cztery. Mamy już pierwszy bufor. Żeby on tutaj działał, potrzebujemy zrobić tak. Czyli tutaj musimy dać mu przejście. Podwójne, bo nie ma sensu dawać większego.
Ma przychodzić tutaj, czyli musi skręcać. I lecimy tak, tutaj, tutaj. Teraz musimy zbudować ten bufor. Tutaj, tutaj. Dalej, yy, rozgałęźniki. Pięć rozgałęźników. Kurde, źle buduję. E, musimy produkować sobie te podziemne taśmociągi. Więc zarąbię to i wezmę sobie, zrobię trochę ich. One nam się mocno przydadzą. Ile mam tego? Dobra, mamy trochę tego. dwanaście tych mam, może nie będę się produkować trochę ich jeszcze, żeby badania cały, cały czas szły. Później e, będziemy budować automatyczne do badań. Mamy na projekt na to. Chyba. Mówię chyba, bo nie pamiętam. <laughs> eee, dobra, dalej. Budujemy tak, tak, tak i tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. Figura. Dalej, musimy doprowadzić materiał tutaj. Czyli muszę zrobić o tak. W sumie materiał najlepiej jakby szedł tędy. Czemu mi usunęło rozgałęziacz? Ciekawe, ciekawe. Dobra, czyli mam, mamy już rozgałęziacz żelazny. Teraz tylko musimy zrobić fabrykę tego. E, mam przygotowane trochę e, już e, tego. Więc chyba czas rozwalić tutaj tą oto fabryczkę. Ona już nie będzie nam potrzebna. Tylko miejsce będzie zajmować. Zaraz ogólnie stworzę skrzynkę, którą będę trzymał ten materiał cały. To, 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 to. To mogę dać, to, to. To, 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 to. To, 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 to.
Prąd tam jest, ale nie widzę, że ten nie ma czegoś. Czego ty, mordo, nie masz? A, nie postawiłem mu tego. O, teraz będzie działał dopiero. Mm. Drille. Nie mogę swoje więcej drilli? Nie mogę. Badania poszły. Budujemy teraz oświetlenie. Czyli następną rzecz, którą musimy po prostu mieć. Dobra, e, mamy już e, to. Teraz e, musimy to przeciągnąć taśmociągami. Wszystko. Musimy to pociągnąć o tędy. Góra, dół. Oczywiście na dół będzie mniej, ale okej. Nie powinno dać zapychać się przynajmniej. Tutaj muszę dać to. I teraz tak. Tutaj muszę dać tak, żeby się nie zapychało. Tak. Dobra, teraz nie będzie zapychać przynajmniej. Dalej lecimy z um, tutaj z prądem. Dobra, trochę prądu się zawsze przyda, jak to mówią. Bez prądu działa lepiej podobno. Znaczy z prądem działa lepiej, czy coś. Rano jest, przepraszam. Przepraszam, rano. dwadzieścia siedem minut odcinka. O Boże, zasiedziałem się. Dobra, czy, zobaczymy jak to działa. Czy działa w ogóle. Dobra, żeby dłuższy ten odcinek, Boże. E, B. Co mi spadło? Nie mam pojęcia. Musimy teraz znaleźć e, ten cały mój... Tu jest bufor. Magazyny. Droga, to, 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 pociągi. Chyba znalazłem magazyny. To chyba jest ten zwykły.
Tak, to jest ten zwykły, ale widzę w nim szkopuł, że muszę usunąć to i dostawić mu to. Zegarek, cicho bądź. A nie! O Boże, zrobiłem źle. Dobra, ja głupi. Ja po prostu głupi jestem. E, surowiec ma iść nie z tą strony. Surowiec środkiem powinien iść, a, a tamto iść po prostu tym bokiem. Tu dobrze zrobiłem, ale już tutaj tam źle. No, źle zrobiłem. To powinno iść środkiem. Dobra, musimy zakończyć ten odcinek. Przepraszam, że tak e, heroicznie. Ja to poprawię za chwilkę. E, więc e, muszę wam się pożegnać, więc w następnym odcinku prawdopodobnie będziemy coś innego robić, więc pamiętaj zostawić łapkę w górę, suba, komentarz i nara i cześć!